Dzień dobry, pani Kuś. Niestety nie mogę być w kursie w środę, dlatego robię to nagranie. Nazywam się Sergey Prokhorov. Mam 30 lat. Bardzo mi podoba język polski, ale go się uczyłem sam na sam. I teraz nie mam pojęcia, jaki poziom mam. Myślę, że jestem jak pies, rozumiem coś, ale nie mogę mówić bardzo dobrze. Pani może zapytać, dlaczego się uczę polskiego, ale ja nie wiem. Uczę się języka polskiego dla siebie. Mój pradziadek był Polakiem i kiedy był dzieckiem, zawsze chciałem zobaczyć Polskę. <clears throat> To już zrobiłem, ale byłem tylko w Warszawie, a to jest bardzo piękne miasto. Jeszcze w dzieciństwie czytałem książki. Teraz nie mam dla tego czasu, bo jestem studentem. Studiuję język włoski tutaj w Berlinie. Znam też język angielski, niemiecki. Rozumiem po hiszpańsku, francusku i białorusku. Jestem Rosjaninem, ale mieszkałem w Mińsku, w Białorusi. Kiedy mieszkałem w Rosji i Białorusi, pracowałem moment, nauczycielem języka angielskiego <clears throat> w szkole języków obcych. Teraz nie pracuję, tylko studiuję. Nie wiem, co jeszcze trzeba powiedzieć. No dobrze, do widzenia.